Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dziś Wam pokażę, jak przejechać z Warszawy do Wałbrzycha bezproblemowo. Zobaczcie, jesteśmy właśnie w galerii w Złotych Tarasach. Ładujemy się tutaj za darmo, płacimy jedynie 5 zł za każdą godzinę parkowania. Ładowarka za darmo, bezproblemowo, mamy 80%, wyjeżdżamy z Warszawy. Uruchomiliśmy ładowarkę bez problemu. Są tutaj 4 miejsca parkingowe dla samochodów elektrycznych. Wszystkie były wolne. Dwa słupki, dwie ładowarki z mocą o mocy Tesli. Teraz nam się ładuje 44 kW, więc bardzo szybko. Ładowanie trwa około 2 godziny od 0 do 100%. Więc tylko ładować.
A my ładowaliśmy się.
Wyładowaliśmy tutaj z 60% baterii, zapłaciliśmy za to tylko 5 zł. Patrzcie, jak wszystko idealnie działa. Jedziemy na autostradę A2 i kierujemy się na Łódź. Teraz wyjeżdżamy z Warszawy, jest godzina 16, jest środa, więc są godziny szczytu, ale my jedziemy buspasem i cały korek, tak jak widzicie z lewej strony, omijamy, bo auta elektryczne mają możliwość jeżdżenia buspasem, więc jedziemy szybciej niż autem spalinowym. Właśnie zjechaliśmy z autostrady w Strykowie i po drodze minęliśmy jakieś 3 ładowarki. Pierwsza to był Lotos, później Greenway i jeszcze jedna, nie pamiętam jaka. Szybkie ładowarki, ale nie zatrzymywaliśmy się na nich, bo mamy tyle baterii, tyle prądu w baterii, że nie potrzebujemy po prostu. Teraz dojeżdżamy do Łodzi. Tutaj jeszcze po drodze na autostradzie miniemy i w samej Łodzi kilka ładowarek szybkich, ale jedziemy do Galerii Łódzkiej, gdzie się naładujemy. Nie wiem jeszcze, ile będziemy się ładować, ale niedługo i stamtąd już bezpośrednio dojedziemy do Kostomłotów. Także kilka ładowarek musieliśmy pominąć. No niestety. Zbyt dużo ładowarek chyba jest w Polsce. A jeszcze powiem, że nasza prędkość jest niemała. Nie powiem jaka dokładnie, bo za chwilę mi będziecie mówić, że przekraczam prędkość. Ale mogę powiedzieć, że na autostradzie A2 od Warszawy do Strykowa ani jeden samochód mnie nie wyprzedził. Teraz jesteśmy w Łodzi, ładowarka pusta, ładujemy się pół godziny i jedziemy dalej do Kostomłotów. Ładowanie oczywiście darmowe, wszystko pięknie działa, duża moc, ponad 40 kW, dokładnie 45, nic dodać, nic ująć. Jesteśmy już w Kostomłotach, niestety całą drogę musieliśmy jechać około 140, 150, nawet 160 km na godzinę na tempomacie, co było dosyć powolne i no wiadomo, że autem spalinowym na pewno byśmy pojechali szybciej, a nie wleklibyśmy się 150 km na godzinę. Dodatkowo wydalibyśmy na paliwo, zebralibyśmy punkty w programie lojalnościowym na stacji, a tak to nie zebraliśmy punktów.
Dodatkowo musieliśmy pominąć kilka ładowarek, ponieważ mieliśmy za dużo baterii. Dojechaliśmy teraz do Kostomłotów na ładowarkę Tesli i mamy tutaj ładowanie około 10-15 minut i musimy jechać już dalej, także musimy nawet te 15 minut tracić.
Nawet nie zdążymy zjeść.
Nawet nie zdążymy zjeść dokładnie, więc szkoda, że tak szybko się ładuje ten samochód, bo no, jesteśmy głodni i chcielibyśmy się kawy napić, ale nie możemy, bo trzeba jechać dalej, bo auto jest naładowane. W ogóle już nie mam ochoty tego nagrywać. Tak sobie siedzę właśnie teraz i tak myślę, że najgorsze jest to, że nawet nie mogę pojechać tym samochodem do mojego ulubionego serwisu, wymienić klocków hamulcowych, że już 170 tysięcy kilometrów ten samochód przejechał bez zmiany klocków hamulcowych i bez tarczy hamulcowych, bez zmiany olejów, filtrów. Tęsknię za serwisem. Przykre jest trochę to, że w tym samochodzie trzeba zmieniać tylko opony i wlewać płyn do spryskiwaczy. To w ogóle jak nie samochód trochę. Prawdziwy samochód powinno się serwisować co chwilę, tankować co chwilę i pakować w niego kupę pieniędzy. A nie to co Tesla. Ładujemy się za darmo, nie wydajemy na serwisy. No trochę nie jak samochód. Zastanawiacie się pewnie, po co ja to w ogóle dzisiaj nagrywam. Nagrywam to po to, żeby pokazać wszystkim tym, którzy piszą, że co chwilę jeżdżę do serwisu, że co chwilę robię filmy z serwisu. Tylko z drugiej strony, jeżeli miałbym robić filmy nie z serwisu, to musiałbym codziennie nagrywać właśnie takie filmy. Czyli pokazywać, że bez problemu dojechałem gdzieś, że nie miałem problemu z ładowarkami, że jest tych ładowarek dużo, że nic się nie zepsuło, ale to chyba nie o to chodzi, żeby robić filmy, że nic się nie zepsuło, tak? Pokazuję ciekawe rzeczy, jeżeli coś się zepsuje, jest jakaś awaria, jest coś wartego pokazania, to pokazuję. Bo dzisiaj widzicie, tak wyglądają codzienne moje przejazdy Teslą i podróże, czyli bezawaryjnie i bez jakichkolwiek problemów z ładowarkami. Czasami są owszem jakieś problemy z ładowarkami na niektórych trasach, ale na co dzień tego nie mam. To jest naprawdę raz na jakiś czas. Już na tyle jest infrastruktura rozwinięta. Jeżeli chodzi o serwisy Tesli, wiele osób mówiło mi, że chciałoby zobaczyć serwisy Tesli, tak jak ostatnio pokazaliśmy z Dominikiem film z wymiany silnika, z wykręcania baterii, tak samo jak nagrałem dla Was film o awarii Tesli mojej. Jest to w tym momencie najpopularniejszy film na moim kanale, gdzie jest ponad 500 000 wyświetleń, jest dużo negatywnych komentarzy, znowu oczywiście, że Tesla się psuje, że auto elektryczne jest do kitu i tak dalej. Co jest bzdurą? No to jest najpoważniejsza awaria, która no, stała się po prostu, no każde auto jest awaryjne, ale pamiętajcie, że ten samochód nie jest nowy, bo wiele komentarzy było również takich, że w nowym samochodzie taka awaria jest nie do pomyślenia, w tak drogim samochodzie, ale pamiętajcie, że ten samochód już nie jest nowy, bo to jest 2016 rok, końcówka 16 roku. Dodatkowo ten samochód ma już przejechane w tym momencie prawie 180 tysięcy kilometrów. Aż sprawdzę, tak, 173 tysiące, za chwilę będzie 180 tysięcy kilometrów.
Więc nie sądzę, żeby jakikolwiek samochód spalinowy po takim przebiegu nie miał żadnych poważnych awarii. Może poważnych awarii nie będzie miał, ale na pewno będzie po drodze wiele różnych serwisów, akcji serwisowych czy różnych wymian różnych podzespołów. A w Tesli tutaj oprócz półośki i paru innych rzeczy nie było robione nic. Ja też niedługo przygotuję specjalny film na 200 tysięcy kilometrów, jak wybiję w Tesli. Pokażę Wam wszystkie koszty, jak to wyglądało przez całe te 200 tysięcy kilometrów. Co do złotówki, co do eurocenta powiem Wam, ile kosztowało wszystko po kolei. Każdy serwis, każda naprawa, ładowanie. I wtedy dopiero zobaczycie, że to nie jest wcale drogie i że tych serwisów nie było dużo. A jeżeli chodzi jeszcze o serwis, o wyjazdy do Berlina, wiele z Was pisze również, że jeżdżę do Berlina często. Tak naprawdę często jeżdżę, tak jak się kiedyś ogłaszałem, że mogę zawieźć Teslę klientów do Berlina, do serwisu. To kilka filmów było nagranych właśnie w ten sposób. Dodatkowo, jeżeli ja jechałem z moim samochodem do Tesli do Berlina, nieraz było tak, że potrafiłem nagrać 3 albo 4 filmy z takiego jednego wyjazdu i później je wrzucać w różnym odstępie czasowym, a za każdym razem były negatywne komentarze, że Tesla się cały czas psuje, że jest cały czas coś nie tak, a tak naprawdę jakbym nie jechał na siłę za każdym razem do serwisu, a bardzo chętnie jechałem do serwisu tylko po to, żeby coś nagrać, to myślę, że 2, góra 3 wyjazdy na całym tym dystansie by wystarczyły bez problemu. Jeżeli bym się spiął, to nawet to by wystarczyłby jeden wyjazd i by wszystko można było ogarnąć podczas jednego serwisu. Ale ja to robiłem, ponieważ chciałem poznać bliżej serwis, chciałem nagrać wiele rzeczy, dlatego jest tyle filmów z serwisu na moim kanale. Poza tym to jest interesujące dla wszystkich, tak? Jeżeli piszecie mi, że chcecie filmy z serwisu, chcecie zobaczyć, jak wygląda rozkręcanie Tesli albo jak wygląda silnik, to ja to będę dla was nagrywał. O to chodzi w moim kanale. A jeszcze jest druga kwestia moich wyjazdów do Berlina, do serwisu. Wiele razy też było tak, że jechałem do Berlina, bo po prostu musiałem w innych sprawach kompletnie niezwiązanych z Teslą, ale przy okazji wjeżdżałem do Tesli i coś nagrywałem, więc często na moim Instagramie czy na niektórych filmach na YouTubie można zobaczyć, że gdzieś tam przewijam się przez serwis znowu, ale zupełnie przypadkowo, żeby albo się spotkać z jakimś znajomym z serwisu Tesli, albo żeby zobaczyć jakiś samochód, albo żeby po prostu pogadać na kawkę. I nawet 2 dni temu byłem w serwisie w Berlinie, bo po prostu byłem przyjazdem i wpadłem na kawkę, ale już nawet nic nie nagrywałem, no bo nawet nie było czasu. A Jakoś tak wolałem wystopować przez te wszystkie komentarze z serwisami Tesli, chociaż do tego wrócę i będę pokazywał wam jak najwięcej. Wiele osób w komentarzach wypowiada się na temat aut elektrycznych negatywnie i są to osoby w większości, które nigdy nie miały żadnej styczności z samochodem elektrycznym. Większość osób, które znam, które jeździły albo które jeżdżą autami elektrycznymi, są w 100% z nich zadowoleni. Nie ma problemu, że ktoś kupił auto elektryczne i tego żałuje. Naprawdę nigdy nie spotkałem takiej osoby. Więc uważam, że to jest coś bardzo ważnego, że głównie hejtują osoby, które kompletnie nie miały żadnej styczności z samochodami elektrycznymi. Tak jak widzieliście, w ciągu ostatniego miesiąca mój kanał przeżył bardzo duży wzrost, przyrost liczby subskrybentów i liczby wyświetleń, za co jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. W ciągu miesiąca przybyło tyle osób i tyle wyświetleń, co przez ponad ostatni rok i bardzo się cieszę, że to idzie do przodu. I przepraszam też za konkursy dwa, które ostatnio zorganizowałem na kanale i nadal nie podałem wyników. W ciągu kilku najbliższych dni się tym zajmę. Po prostu pod filmem z awarii Tesli też był jeden konkurs, gdzie jest ponad, chyba z tego co pamiętam, 3000 komentarzy i ja muszę to wszystko przeczytać, a naprawdę mam mało czasu ostatnio i tym bardziej, żeby to zrobić, ale w tym tygodniu przyszłym obiecuję, że się tym zajmę i ogłoszę pod tymi filmami wyniki konkursów, więc to się rozstrzygnie. I chyba tyle. Chciałem zrobić taki film właśnie, żeby pokazać wam, że podróżowanie autem elektrycznym jest bardzo łatwe w Polsce dzisiaj. Jest zupełnie inaczej niż to, co było 2 lata temu i jest o wiele łatwiej, więc trochę mi wyszły teraz tutaj ogłoszenia takie parafialne, ale dobrze, przynajmniej coś wam powiedziałem i na tym zakończę ten film. Niedługo, za kilka dni pojawi się kolejny. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i na razie, cześć.